Witam na moim kanale. Dzisiaj przygotujemy tradycyjny bigos z kapusty kiszonej na golonce. Zapraszam. Do przygotowania bigosu potrzebne nam będą 3 kg kapusty kiszonej, jedna golonka wieprzowa, około kilogram łopatki bądź szynki wieprzowej, około 300 gram kiełbasy dobrej jakości, 3 cebule średniej wielkości, 300-400 gram pieczarek, około 10 sztuk śliwek suszonych, pół szklanki grzybów suszonych, 3-4 listki laurowe i po kilka ziarenek ziela angielskiego i kilka ziarenek owoców jałowca. Do tego będzie pieprz do smaku bigosu. Możemy dodać jeszcze tutaj na koniec koncentrat pomidorowy, około łyżkę, dwie, ale to już niekoniecznie. No i smażyć będziemy mięso na oleju. Zaczynamy. Zapomniałam jeszcze dodać, że możemy też oczywiście z przypraw dołożyć jeszcze jedną, dwie łyżki majeranku. Cebulę kroimy w takie mniejsze piórka. Kiełbasę kroimy w plastry. Mięso pokroiłam w grubszą kostkę. Na rozgrzaną patelnię wlałam tak około 2 łyżki oleju i wsypujemy cebulę. Przesmażamy lekko. Cebulka ładnie się zeszkliła, więc dorzucamy łopatkę i przesmażamy ją razem z cebulą. Grzybki zalewamy wodą i obgotowujemy przez jakieś 15 minutek. Pieczarki kroimy w plastry. Śliwki pokroiłam na mniejszą kostkę. Kapustę przed włożeniem do garnka poszatkowałam na drobniejsze kawałki. Do garnka wyłożyłam połowę kapusty. Na kapuście położyłam dokładnie wymytą golonkę i teraz przykryjemy ją drugą częścią kapusty kiszonej. Na kapustę wrzucamy ziele angielskie, liście laurowe i owoce jałowca. Zalewamy wodą tak do 2/3 wysokości kapusty.
I wstawiamy na ogień. Od zagotowania gotujemy na wolnym ogniu. Na pewno na początek przez jakieś 2 godziny. Później będziemy sprawdzać golonkę, czy jest miękka, czy odchodzi od kości. Mięso odparowało wodę, obsmażyło się fajnie, nabrało kolorów, więc zdejmuję je z ognia i odstawiam. Później będziemy je dodawać do bigosu. Na patelkę wlewamy łyżkę, 2 łyżki oleju. Na rozgrzany olej wsypujemy pieczarki i przesmażamy. Przesmażone pieczarki zdejmujemy z patelni i będziemy wrzucać kiełbasę. Golonka gotowała się niecałe 2 godziny, wyjęłam ją z kapusty. Teraz ją obiorę, pokroję i do kapusty dorzucamy grzyby. Grzyby suszone były gotowane, więc po prostu je odlałam z wody, a wodę zostawiłam, bo będziemy ją dolewać do kapusty. Także dorzucamy nasze grzybki. Tutaj jest jeszcze dorzucona śliwka od razu. Dorzucamy smażone mięso. Dorzucamy kiełbasę przesmażoną. Teraz już będziemy wszystko po prostu razem dusić. W tym czasie obiorę sobie tą golonkę. A kapustka dalej niech się dusi. Jeżeli troszkę nam wyparowało więcej wody, to możemy zawsze trochę dolać. I dusimy dalej. Jeszcze na pewno jakąś godzinę musi się pogotować. Zawsze wstawiam jeszcze na drugi dzień bigos, żeby się też z 2 godzinki pogotował. Dorzucam golonkę pokrojoną. Pamiętajmy przed dodaniem wszystkich składników, żeby sprawdzić jeszcze na kwaśność, czy nie jest za kwaśny. Wtedy odlewamy jeszcze trochę wody, dolewamy czystej wody. Kwaśną zawsze możemy zostawić, jeżeli później nam się na koniec wyda, że jest zbyt słodki, to możemy wtedy troszkę dolać tej kwaśnej wody. Dosypujemy teraz łyżkę majeranku.
Przykrywamy i dusimy dalej. Teraz możemy dodać tą łyżkę czy dwie koncentratu pomidorowego. Bigos od samego początku gotuje się już około 3 godzin. Mięso jest mięciutkie w środku. Zaraz go wyłączę, a że jest wieczór, więc postoi po prostu do rana pod przykryciem. I jutro również będę go gotowała jakieś 2 godzinki. I wtedy może włożę w słoiki gorący bigos, zakręcę i w taki sposób po prostu jak zaciągnie zakrętka, to można przetrzymywać spokojnie do świąt, do Sylwestra bigosik. Otwieramy słoiczek i mamy naprawdę przepyszny, pachnący, świeży bigosik. Bigos, tak jak mówiłam, gotowałam na drugi dzień jeszcze 2 godzinki. Pachnie naprawdę cudownie, smakuje przepysznie. Jeżeli podobał Ci się przepis, daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał i zapraszam po kolejne przepisy. Pozdrawiam i do zobaczenia.